Od 1999 roku oferujemy wanny wyposażone w drzwi. Obok komfortu, nasze produkty zostały stworzone z myślą o zapewnieniu bezpieczeństwa podczas kąpieli. Naszą ofertę kierujemy głównie do osób starszych z ograniczonymi możliwościami ruchowymi oraz do osób niepełnosprawnych, dla których korzystanie ze standardowej wanny stanowi duże utrudnienie, a nawet staje się niebezpieczną czynnością. Posiadamy zarówno modele, w których można się komfortowo położyć, jak i specjalne, wyposażone w siedziska, w których swobodnie i stabilnie można usiąść, relaksując się kąpielą. Korzystając ze standardowej wanny, osoby starsze mają do pokonania barierę w wysokości około 60 cm. W przypadku oferowanych przez nas wanien próg jest zdecydowanie niższy. Mocne, wykonane ze stali nierdzewnej zawiasy gwarantują stabilność zamocowania drzwi oraz długoletnie bezawaryjne użytkowanie. Sekret w szczelności wanny zapewnia silikonowa uszczelka usytuowana po obwodzie drzwi. System zamknięcia został zaprojektowany solidnie i elegancko. Pozwala osobie starszej czy niepełnosprawnej na otwieranie i zamykanie drzwi bez większych trudności. Swobodę użytkowania zapewnia przemyślany mechanizm obsługiwany przez wygodną dźwignię. Siedzisko oraz dno wanny wyposażone jest w specjalne antypoślizgowe powierzchnie, zapewniające stabilność podczas użytkowania. Wygodnie usytuowane pokrętło pozwala zamknąć lub otworzyć odpływ wody bez konieczności pochylania się w wannie. Posiadamy w ofercie wannę z dodatkowym uchwytem, zapewniającym wsparcie podczas wchodzenia i wychodzenia. Szerokość rantu wanien pozwala na zamontowanie armatury zarówno jedno-, jak i wielootworowej. Montaż realizujemy zarówno na etapie produkcji, jak i podczas instalacji. Wanny wyposażone są w dwa panele maskujące, czołowy oraz boczny. Istnieje możliwość zamówienia dodatkowego panelu bocznego. Przy produkcji wanien wykorzystujemy akryl sanitarny oraz produkty najwyższej jakości. Na każdym etapie realizacji zabiegamy o najdrobniejsze szczegóły. Wszystko to robimy z myślą o użytkownikach naszych wanien, dbając przede wszystkim o komfort i bezpieczeństwo kąpieli. W zależności od modelu wanny oraz jej przeznaczenia, drzwi otwierają się do wewnątrz lub na zewnątrz. Mając na uwadze różne uwarunkowania oraz rozmiary łazienek, oferujemy wariant otwierania drzwi lewą lub prawą stroną.
Posiadamy w swojej ofercie ponad 10 modeli wanien z drzwiami w 14 różnych rozmiarach. Szeroki wybór pozwala na dopasowanie naszych wanien zarówno do małych łazienek w blokach, jak i dużych salonach kąpielowych. Istnieje również możliwość wykonania wanien w innych kolorach niż biały. Produkując czy sprzedając wanny, dla nas najważniejsi są ludzie, przede wszystkim ich komfort i bezpieczeństwo. Zapraszamy do kontaktu. Akcjum, dział eksportu.